Siemaneczko widzowie, z tej strony Demeter i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku klasycznie będzie recenzja energetyka. Dam dam, Monster Ultra. Moim zdaniem produkt, który albo ja byłem ślepy, albo ja go w ogóle na półkach przez jakiś rok, półtora nie widziałem. Oczywiście został zakupiony w Żabce za cenę chyba 7 zł, coś takiego. Jeżeli mam przymrużone oczy, to przepraszam, ale słońce mi po prostu świeci na mordę. Ale bez zbędnego przedłużania. Otwieramy. O kurwa, klawiaturę zalałem. Dobra widzowie, jak coś to nic nie widzieliście, wcale nie tak, że zalałem klawiaturę. Dobra, puszkę mamy otworzoną. Lejemy. O! Bardzo ładny, taki biały kolor, fajny. Oczywiście kiedyś tego Monstera piłem, ale kompletnie szczerze nie pamiętam, jak on smakuje, no bo tak jak już zresztą mówiłem, on chyba... Przynajmniej ja go nie widziałem z rok na półkach, także testujemy. Cytrynowy, fajny, słodki, taki orzeźwiający smak. Moja ocena to 8 na 10. Jeszcze tak widzowie wam powiem, że wleci w piątek odcinek z Fortnite'a, bo teraz odcinki mam w planach publikować środy i piątki, także myślę, że będziemy mieli jakąś regularność w końcu na tym kanale. Po tylu latach męczarni ze mną i brakiem regularności. Dobra widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Z tej strony był Demeter i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko!